Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy o filmie Suicide Squad, który jednym się podobał, innym nie, każdy ma swoją opinię. Ale jest jedna rzecz, z którą wszyscy powinniśmy się zgodzić. Film jest pełen odniesień, gościnnych występów innych komiksowych postaci i historii z nimi związanymi, jak i easter eggów, które dotyczą głównie genezy postaci, na przykład Harley Quinn, ale również takie, które pokazują formowanie Justice League. A właśnie dlatego w dzisiejszym odcinku postaram się wam pokazać wszystkie te rzeczy. Oczywiście należy pamiętać, że materiał będzie zawierał spoilery. Zacznijmy od bohaterów. Na początek Harley Quinn i jej geneza. Mamy ukazaną jej kąpiel w chemikaliach, która niejako zmienia ją w osobę, którą jest obecnie, dokładnie jak w komiksie Suicide Squad z New pięćdziesiąt dwa, gdzie dokładnie w taki sam sposób została wepchnięta do tych chemikali przez Jokera. Gdy cała drużyna zostaje zebrana razem i mają dostęp do swoich rzeczy, widzimy jej klasyczny kostium, w którym zadebiutowała w animacji The Batman Animated Series, jak i również podczas wspomnień, w których widzimy jej taniec z Jokerem, a sama scena jest wzorowana na okładce z komiksu Batman Harley Quinn. W skrzyni z jej rzeczami możemy również zobaczyć młot, którego używała w komiksach. Z kolei w filmie postanowiono go zastąpić kijem baseballowym, który pojawił się w serii gier Batman Arkham. Harley na swoim ciele ma wiele tatuaży, które w większości odwołują się do Jokera, gdzie mamy na przykład mister J czy samą karcianą postać Jokera. Mamy też prawdopodobnie liczbę osób, które zabiła i bardzo znane słowo Puddin', które w formie ozdoby nosi również na szyi, a najbardziej może się to kojarzyć z Batman The Animated Series.
Pud, puddin', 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 puddin'.
Don't call me Puddin'. Puddin'.
W jednej ze scen możemy zobaczyć Harley, która wyobraża sobie życie z Jokerem, z którym ma dzieci, podobnie jak miało to miejsce w komiksie i animacji Batman Mad Love. Z wspomnień w filmie widzimy również, że Harley jest zamieszczona w śmierć Robina, którego kostium widzieliśmy w filmie Batman v Superman. Przenosząc się do więzienia, widzimy Harley gimnastykującą się w swojej celi, co jest odwołaniem do komiksów z serii New pięćdziesiąt dwa, gdzie Harley studiowała gimnastykę na Gotham University. Kolejna osoba to Deadshot, który również ma kilka komiksowych easter eggów, na przykład jego kostium, który większość osób może kojarzyć właśnie po wyglądzie, jaki został pokazany w filmie, ale co ciekawe, Deadshot w komiksach po raz pierwszy pojawia się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, w pięćdziesiątym dziewiątym wydaniu komiksu Batman, a jego kostium był zupełnie inny i przypominał bardziej gangstera. Ten, który znamy z filmu, pojawił się dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w czterysta siedemdziesiątym czwartym wydaniu komiksu Detective Comics. Tak więc strój Deadshota, który widzimy w retrospekcjach podczas zakupów z córką, jest odwołaniem właśnie do tego pierwszego stroju. W scenie, w której Deadshot wymusza zapłatę z góry za zlecenie, zwraca się do swojego zleceniodawcy imieniem Angelo. Jedyna osoba, która w komiksach nosi takie imię i ma dobre kontakty w Gotham City, to Angelo Merte, gangster i członek Falcon Crime Family, rodziny przestępców, która była jednym z głównych wrogów Batmana na początku jego kariery jako obrońcy Gotham City.
Następnie przechodzimy do Jokera. Tutaj głównym problemem jest fakt, że sporo scen z jego udziałem, które widzieliśmy na przykład w zwiastunach, zostały wycięte. Tak więc więcej informacji odnośnie tej postaci może się pojawić dopiero w wersji rozszerzonej, ale i tak mieliśmy kilka ciekawych rzeczy. Wracając do skoku Harley Chemikalia, Joker skacze zaraz za nią, co może być odniesieniem do jego genezy z komiksu Batman The Killing Joke, w którym właśnie po takiej kąpieli stał się Jokerem, którego znamy do dnia dzisiejszego. Joker podobnie jak Harley na swoim ciele ma sporą ilość tatuaży, a jak powiedział sam reżyser filmu, tatuaże opowiadają bardzo specyficzną historię, którą za jakiś czas wszyscy będą w stanie odczytać i zrozumieć, nawet jego zęby. Za nimi również jest cała historia. Tak więc więcej dowiemy się na pewno albo w wersji rozszerzonej tego filmu, albo w nadchodzącym solowym filmie Batmana. Można mniej więcej zinterpretować te tatuaże, na przykład Rudzik, który po angielsku to Robin, jest przebity strzałą, jest odwołaniem do tego, że Joker zabił pomocnika Batmana. Wygląd jego zębów jest wynikiem jakiejś potyczki z Batmanem, bo widzimy również tatuaż z pełnym uzębieniem. No i oczywiście tatuaże, które są odniesieniem do jego genezy i kultowego śmiechu. Widzimy również wspomnienia terapii z Harley, które odbywają się w Arkham Asylum, co jest fajnym odniesieniem do Batmana i do najbardziej znanego więzienia w świecie D C Comics. Dalej mamy Slipknota, który mimo swojego dość krótkiego występu w filmie ma komiksowe odwołania. Na przykład cała scena jego śmierci, gdzie zostaje podpuszczony przez kapitana Boomeranga, że ładunki wybuchowe, które mają zaimplementowane, to ściema. Przez co Slipknot ginie, podobnie jak miało to miejsce w komiksach, z tą różnicą, że tam ładunki były umocowane na rękach, więc w komiksie stracił rękę, a w filmie stracił głowę. Dodatkowo jest on chyba jedyną postacią, u której nie widzimy, w jaki sposób i przez kogo został złapany. Ta informacja została upubliczniona dopiero po premierze filmu, gdzie jak się okazało został złapany przez Wonder Woman. Mamy jeszcze postać kapitana Boomeranga i to, że w filmie zostaje złapany przez Flasha, nie jest przypadkiem ani też żadnym wypchaniem postaci Barry'ego na siłę do filmu. Kapitan Boomerang po raz pierwszy pojawił się właśnie w komiksie Flash, a dokładnie w sto siedemnastym wydaniu, tak więc jako jeden z głównych komiksowych wrogów Flasha ma to sens, że w filmie zostaje złapany właśnie przez niego. Tyle na temat easter eggów związanych z postaciami, teraz takie bardziej ogólne, na początek Bruce Wayne i Amanda Waller. W scenie po napisach, gdzie widzimy ich rozmowę, w której Bruce otrzymuje kolejne dokumenty na temat metaludzi, w tym Flasha i Aquamana, co oznacza, że na tym etapie ma ich dane, dzięki którym spotykają się w takiej zapowiedzi filmu Justice League, którą również możecie zobaczyć u mnie na kanale wraz z polskimi napisami i omówieniem. Oprócz tego w dziesiątym wydaniu komiksu Suicide Squad mamy scenę, w której Batman spotyka się z Waller, oznajmiając jej, że projekt Task Force X ma zostać zamknięty, ale Waller odpowiada, że zna jego sekretną tożsamość i grozi jej ujawnieniem, jeżeli ten się nie wycofa. W filmie mieliśmy niemal identyczną sytuację, tylko mniej dosłowną. Tutaj Waller mówi do Bruce'a, że wygląda na zmęczonego i powinien odstawić swoje nocne wypady, co daje mu znać, że ona wie, że jest Batmanem.
Budynek, do którego udaje się drużyna celem uratowaniem z niego Amandy Waller, nosi nazwę po autorze nowej wersji komiksu Suicide Squad, Johna Ostrandera. W scenie na dachu, skąd ma nastąpić ewakuacja, pojawia się śmigłowiec, który otwiera ogień, a za działem karabinu stoi Johnny Frost, bohater powieści graficznej pod tytułem Joker. No i to na tyle, jeżeli wy macie jakieś easter eggi, które ja przeoczyłem, to śmiało piszcie o nich w komentarzach, a jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz i lubicie seriale, filmy, komiksy o superbohaterach, to zasubskrybujcie kanał, aby być ze wszystkim na bieżąco. Jeżeli ten film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, no i nie zapomnijcie zobaczyć pozostałych materiałów na kanale, a my jak zawsze widzimy się na Facebooku, Instagramie i w następnym odcinku.